W ciągu tygodnia Rosja przetestowała Burewiestnika i Posejdona. Dwa rozwiązania, które zmieniają równowagę sił na świecie. Ale najciekawsze wydarzenia wkrótce rozegrają się poza Ziemią. Władimir Putin w środę poinformował, że technologie Burewiestnika zostaną wykorzystane w programie księżycowym. Czym są te technologie i jakie mają znaczenie, omówimy w dzisiejszym wydaniu. Opowiemy też o nowym bohaterze tygodnia po krótkim przeglądzie pozytywnych wiadomości. Odbyły się pierwsze testy bezzałogowego podwodnego aparatu Posejdon z uruchomieniem jego jądrowej jednostki napędowej. Zmodernizowany M S dwadzieścia jeden z rosyjskimi systemami i silnikami odbył pierwszy lot, dołączając do testu. W obwodzie niżegorodzkim zwodowano kolejny statek na podwodnych skrzydłach Wałdaj czterdzieści pięć R. W Moskwie otwarto produkcję konstrukcji budowlanych. W Baszkirii produkcję komponentów do maszyn wydobywczych, w Udmurtii produkcję proszku oksynitratowego cyrkonu, w obwodzie kałuskim rozszerzono produkcję artykułów higienicznych, w obwodzie iwanowskim uruchomiono nowy kompleks do produkcji tkanin, a w obwodzie tomskim mleczną fermę. W zeszłym tygodniu Rosja przetestowała pocisk manewrujący o nieograniczonym zasięgu Burewiestnik, a w tym podwodnego drona Posejdon. Oba te urządzenia łączy zastosowanie jądrowej jednostki napędowej, która daje im możliwość pozostawania w ruchu przez niemal nieograniczony czas. A to oznacza, że Burewiestnik jest w stanie pozostawać w powietrzu na dyżurze tak długo, jak będzie to potrzebne i atakować cele na rozkaz z nieoczekiwanych kierunków, nieosłoniętych przez obronę przeciwlotniczą. Adwokacki, w odróżnieniu od zwykłych pocisków manewrujących, lata na niskich wysokościach, co utrudnia jego wykrycie i przechwycenie. Posejdon dzięki zdolności zanurzania się na kilometr i głębiej, a także rozwijania dużej prędkości w razie potrzeby, staje się prawdziwym niewidzialnym w światowym oceanie. Wszystkie te cechy są możliwe dzięki zastosowaniu innowacyjnego atomowego serca, które jest główną technologiczną zagadką. Władimir Putin oznajmił, że reaktor Posejdona ma moc jak reaktor atomowej łodzi podwodnej, lecz jest od niego tysiąc razy mniejszy. To właśnie jest główny sekret. Chodzi o to, że zarówno amerykańscy, jak i radzieccy inżynierowie wielokrotnie próbowali rozwiązać to zadanie. W drugiej połowie lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku w Stany Zjednoczone Ameryki stworzono monstrualną rakietę Pluton z silnikiem strumieniowym i reaktorem jądrowym o potwornej mocy sześćset megawatów.
Nasz Burewiestnik jest znacznie bardziej kompaktowy i to jest jego przewaga. Pluton był większy, cięższy i chociaż teoretycznie mógł również przebywać w powietrzu nieograniczoną ilość czasu, to jednak ani razu nie oderwał się od Ziemi. Projekt został zamknięty, amerykańska rakieta okazała się zbyt masywna i nieporęczna. Dodatkowo przez zastosowanie silnika strumieniowego podczas lotu zostawiałaby za sobą solidny, radioaktywny ślad. A przygotowanie do startu wymagało kilku godzin, co już wtedy uważano za niedopuszczalny luksus w przypadku wojny. Chociaż tak naprawdę nic nie wiadomo o reaktorze Burewiestnika. Niektóre wnioski można wyciągnąć na podstawie dostępnych danych. Władimir Putin między innymi podkreślił, że reaktor jądrowy zainstalowany w rakiecie uruchamia się w ciągu minut i sekund. To zasadnicza różnica w porównaniu z rozwiązaniami z ubiegłego wieku. Na podstawie tego i innych znanych faktów można wywnioskować, że Burewiestnik jest wyposażony w silnik turboodrzutowy z reaktorem jądrowym na szybkich neutronach typu zamkniętego, nośnikiem ciepła, którym prawdopodobnie jest stopiony sód. To oznacza, że rzeczywiście można go uruchomić. Nie pozostawia żadnych radioaktywnych spalin podczas lotu. W razie lądowania w oceanie nośnik ciepła reaktora zastygnie, tworząc powłokę wokół paliwa jądrowego, umożliwiając późniejsze bezpieczne wydobycie kapsuł z wody. Najwyraźniej Posejdon również działa na szybkim reaktorze z sodowym nośnikiem ciepła. I właśnie przydały się wojsku osiągnięcia specjalistów od energii jądrowej, którym poświęciliśmy wiele odcinków na naszym kanale. Zasada działania w pracy w instalacji Burewiestnik i reaktorze bystrodejstwijuszczej natrium osiemset w Białojarskiej elektrowni jądrowej w obwodzie swierdłowskim zasada działania jest identyczna, ale czym innym jest stacjonarny reaktor, a czym innym umieszczony w korpusie aktywnie manewrującej rakiety, lecącej na wysokości kilkudziesięciu metrów i omijającej ukształtowanie terenu. Zespoły paliwowe muszą być skonstruowane w taki sposób, aby wytrzymywać bezwładność i turbulencje bez istotnej zmiany strumienia neutronów w reakcji. Innymi słowy, aby reaktor działał stabilnie w każdych warunkach przez długi czas. Nie wiadomo, jak udało się to wszystko osiągnąć. Jednakże to otwiera nowe możliwości, a oto jakie. Zaraz po testach Burewiestnika pojawiło się wiele przypuszczeń, że na bazie jego technologii można stworzyć samoloty o dużym zasięgu. Nie będziemy zgadywać, lepiej odwołajmy się do słów prezydenta, który jasno wskazał rzeczywisty kierunek cywilnego zastosowania tej idei w programie księżycowym. Rosja i Chiny uzgodniły wspólną budowę bazy księżycowej, a nasz kraj zajmie się stworzeniem jej kluczowej części – elektrowni atomowej.
Powszechnie uznaje się, że ten, kto pierwszy zbuduje elektrownię jądrową na Księżycu, ten stanie się jego gospodarzem. Panele słoneczne są nieefektywne podczas czternastodniowej księżycowej nocy, a akumulatory są kosztowne z powodu dużej wagi. Dlatego energia jądrowa nie ma konkurencji. Jednak gotowego rozwiązania nie ma nikt na świecie, w tym także Rosja. Problemem jest konieczność miniaturyzacji reaktora z powodu ograniczeń masy ładunku wynoszonego przez współczesne rakiety. Wcześniej szef Rosatomu Aleksiej Lichaczow mówił, że maksymalna waga instalacji jądrowej nie może przekraczać tysiąc dwieście kilogramów, a jej moc powinna wynosić dziesięć megawatów. W Rosji istnieje projekt księżycowej elektrowni jądrowej Selena, stworzony na bazie bezobsługowej, samoregulującej się jądrowej termoelektrycznej stacji Jelena A E M. Była ona opracowywana w Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ale nie zdążono jej dokończyć. Do tego tygodnia ta opcja wydawała się najbardziej realistyczna ze wszystkich. Po udanym locie Burewiestnika i deklaracji Putina o nowych technologiach w programie księżycowym, sytuacja wygląda inaczej. Być może teraz mamy jeszcze bardziej kompaktowe i potężne rozwiązanie stworzone na bazie technologii wojskowych. Świadczy o tym aktywizacja oświadczeń o udziale Rosji w projekcie bazy księżycowej, które pojawiły się latem. O planach przygotowania elektrowni jądrowej do wysłania na Księżyc do dwa tysiące trzydziestego roku mówili prezes Narodowego Centrum Badawczego, Instytut Kurczatowa, Michaił Kowalczuk oraz pierwszy wicepremier Denis Manturow. Być może już kilka miesięcy temu pojawiło się zrozumienie, że znaleziono rozwiązanie techniczne, w przeciwnym razie nie zaczęto by promować tego tematu. W każdym razie Rosja zrobiła gigantyczny krok naprzód w rozwoju technologii jądrowych, chociaż już wcześniej była liderem na świecie w tej dziedzinie. Teraz w naturalny sposób technologie obronne szukają zastosowania w sferze cywilnej. Ponieważ rośnie międzynarodowa rywalizacja o eksplorację Księżyca, mamy szansę wykorzystać atut i zbudować pierwszą pozaziemską elektrownię jądrową. Wydarzenia ostatniego tygodnia znacznie przyspieszyły ten proces. Będziemy Was informować o jego dalszym rozwoju. A tak przy okazji, ostatnio z kosmosu nadeszły też inne dobre wieści. Rosyjscy kosmonauci Siergiej Ryżykow i Aleksiej Zubricki jako pierwsi wyhodowali w otwartym kosmosie idealne kryształy. Szczegóły tego eksperymentu opisaliśmy w wrześniowym wydaniu numer sześćset siedemdziesiąt pięć. Wtedy na Międzynarodowa Stacja Kosmiczna trafiła aparatura Ekran M i już powstał jej pierwszy produkt. Tworzenie cienkich struktur krystalicznych w kosmosie wymaga maksymalnie stabilnych warunków i pozostaje trudnym zadaniem dla załóg orbitalnych.
Rosja zaproponował. Makiety modułów to tylko dekoracyjne projektory. Toolbox. R O S S C O P N A Added Rage. Doświadczalno-konstrukcyjne prace nad projektem rosyjskiej wielokrotnego użytku rakiety nośnej Korona będzie mogła wynosić satelity na orbitę, sprowadzać z kosmosu aparaty, a nawet wykonywać loty z jednego punktu Ziemi do drugiego w ciągu kilku minut. Masa startowa Korony wynosi około trzysta ton, masa ładunku użytecznego do sześciu ton, a jedno urządzenie będzie można użyć nawet do stu razy. Czy nie ma w niej również technologii Burewiestnika? Kto wie? Oczywiste jest, że przed nami wiele ciekawych rzeczy. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby niczego nie przegapić.